Cześć wszystkim, witajcie z powrotem w kolejnym podsumowaniu mety, tym razem na patch dziesięć kropka dziewiętnaście. Patch, który jako pierwszy od dawna faktycznie miał sporo sensownych zmian, pod wpływem których meta zmieniła się w dosyć ciekawy sposób, szczególnie na botlane. Zanim zaczniemy, ten film będzie się troszeczkę różnić formatem od standardowych filmów o X najbardziej O P postaciach, które zazwyczaj robiłem. Przyjrzymy się dziś w każdej roli w troszeczkę szerszy sposób, sprawdzimy, jacy bohaterowie są najmocniejsi, ale też jak są kontrowani. Mam nadzieję, że format się Wam spodoba. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Nie przedłużając już bardziej, zaczynamy. Na toplane dalej mamy dominację bruiserów. Dariusz, Kamilka, Fiora i Jax są najbardziej dominującymi postaciami na tej roli. Największą popularnością cieszy się Kamilka, która posiada ponad czternastoprocentowy pick rate na pięćdziesięciodwuprocentowy wskaźnik zwycięstw. To, co czyni ją tak popularną, to jej styl gry, tak zwany hit and run, polegający na bardzo krótkich wymianach z oponentem, podczas których zadajemy dużo obrażeń i od razu uciekamy, manewrując tak, aby przeciwnik nie miał szansy nam porządnie oddać. Jej dalekozasięgowy skok, spowolnienie z leczeniem oraz prędkość ruchu gwarantowana przez Q działają idealnie przy takim playstylu, a wybór Undying Graspa jako głównej runy tylko bardziej pomaga w wygrywaniu tych krótkich wymian. Oczywiście nie możemy zignorować drugiego najbardziej popularnego bohatera na tej linii, czyli wszechobecnego Shena. Shen obecnie jest w bardzo mocnym miejscu i niezależnie od tego, czy jesteście mainem topa, czy dostaliście autofila, wybierając tego ninja będziecie mieli bardzo duży wpływ na grę. Bohater jest bardzo prosty w pilotażu, buduje się na full tanka i do tego wywiera globalną presję. Czego chcieć więcej, niezależnie od rangi, warty pikowania. Czasem jednak stanie się tak, że będziecie zmuszeni do grania przeciwko tym postaciom. W takim przypadku jako kontrpika polecam Wam Kayle. Jedyną słabością Kayle jest mm, early game, dlatego też, aby przechylić szalę zwycięstwa na naszą korzyść, wybieramy runy oraz pierwsze itemy, które będą swojego rodzaju przeciwwagą. Z głównych run możemy wybrać oczywiście Fleet Footwork, dodatkowy Movement Speed oraz zdrowie zawsze będą przydatne. Do tego Time Warp Tonic w połączeniu z biszkoptami oraz oczywiście Corruption Potion, dzięki którym nie zostaniemy wyparci z linii w tak łatwy sposób. Po ostatnich zmianach nie ma jeszcze stałego buildu, jeśli chodzi o samo maksowanie jej umiejętności. Q daje nam oczywiście najlepszy wave clear, jednak już teraz nie refunduje many po dziesięć dziewiętnaście. Oznacza to, że prawdopodobnie lepsze jest maksowanie E ze względu na brak w ogóle kosztu many tej umiejętności. Czas pokaże, jak będziemy ją maksować.
Pora na dosłownie kilka słów o dżungli, gdzie znów mamy naszych stałych kandydatów na miejsce najsilniejszych w swojej roli. I tak nasze top pięć to będzie Evelynn, Karthus, Graves, Kha'Zix oraz Hecarim. Weźcie pod uwagę, że dżungla to jednak nie jest stricte jeden na jeden, tutaj kontry nie mają tak naprawdę dużego znaczenia, ze względu na to, że więcej walk odbywa się dwa na dwa lub dwa na jeden. Osobiście za każdym razem, kiedy gram solo queue, banuję Evelynn ze względu na jej niewidzialność po levelu szóstym oraz ogrom obrażeń i bezpieczeństwo, jakie ma dzięki swojej R C. Evelynn jest drugą najczęściej banowaną postacią w dżungli. Miejsce numer jeden przypada Hecarimowi i nie bez powodu. Fakt, że Hecarim może wpaść na R C w naszą całą drużynę, właściwie zone-shotować naszego carry i uciec, jest jakimś kompletnym nieporozumieniem i wcale mnie nie dziwi jego wysoki ban rate w wysokości ponad trzydziestu sześciu procent. Każda z tych postaci da Wam bardzo dobre wyniki, więc bierzcie się do roboty, drodzy dżunglerzy, i błagam, gankujcie bota. Powiedziałem to kilka tygodni temu i teraz raz jeszcze to powtórzę. Midlane to nowy toplane, ponieważ cały czas widzimy te same postacie na szczycie łańcucha pokarmowego. Zed, Kassadin oraz Katarina dalej są najsilniejszymi pikami, właściwie niezależnie od sytuacji. Ostatnie zmiany do Ahri odniosły całkiem spoko rezultaty w mojej ocenie. Jej winrate podniósł się nawet o dwa procent, co jest rzeczywiście pozytywną zmianą, lecz dalej jest to bohaterka bardzo mocno kontrowana przez na przykład Katarinę, Fizza czy Dianę, czyli w ogóle postacie, które mogą w łatwy sposób naskoczyć na tą dziewięcioogoniastą lisicę i usunąć ją z mapy na strzała. Bohaterką, na którą chciałbym rzucić nieco światła, jest Zoe. Jej popularność ostatnio stabilnie rośnie, ma bardzo dobre matchupy w meta midlanerów typu LeBlanc, typu Azir, typu Syndra czy Orianna. Jest to postać z bardzo dużym potencjałem do kierowania i w dobrych rękach ma naprawdę bardzo duży wpływ na przebieg rozgrywki. Warto mieć ją na oku. A D carry jest rolą, gdzie wreszcie coś się rzeczywiście dzieje. Tutaj zmian jest sporo, bo dostaliśmy nerfy Caitlyn oraz Senny. Obydwie panie ucierpiały dosyć dużo, niemniej dalej Caitlyn będzie bardzo solidnym wyborem, jeśli inne opcje są niedostępne. Jednakże na miejscu numer jeden, i wydaje mi się, że nie jest to jakimś specjalnym zaskoczeniem dla nikogo, mamy Ashkę. Ashkę, która dalej pozostaje tym wyśmienitym wyborem, który nie tylko ma dużą presję na linii, ale też posiada ten niesamowity engage dzięki swojej strzale na R C. Zaraz za nią za to mamy Jhina i to jest spore zaskoczenie, przynajmniej dla mnie. Jhin jest bardzo nietypowym A D carry, ponieważ nie tylko nie skaluje się tak jak każdy marksman z attack speedem i krytem, ale też ma te cztery autoataki, po których musi przeładować. W zamian za to kryty Jhina przyspieszają go, co w połączeniu z Fleet Footwork oraz butami trójkami sprawia, że jest to bardzo chyży marksman, ciężki do złapania. Do tego na linii mamy niezrównane burstowe obrażenia, co czyni go bardzo niebezpiecznym oponentem. Dobranie do niego odpowiedniego supporta jest kluczowe, Tak więc przechodzimy na rolę supportów. Zaczniemy od czegoś pikantnego w formie Panteona na supporcie. Mówiłem o tej strategii już kilkukrotnie, ba, nawet nagrałem film omawiający ten styl już w czerwcu. Kluczem tego piku są nie tylko bardzo wysokie obrażenia, jakie Panteon potrafi wypompować, czy możliwość wczesnych tower dive'ów dzięki E, które pozwala ignorować całkowicie obrażenia, ale połączenie Umbral Glaive z Zombie Wardem. Moi drodzy, jednym z najważniejszych punktów dla supportów jest wizja. Możliwość wykrywania wrogich wardów, niszczenia jej oraz postawienia darmowego warda w tym samym momencie jest naprawdę ciężkie do wycenienia. Jest to o tyle mocne, że jest tylko dwójka postaci w grze, która może pozwolić sobie na takie połączenie. Jest to Pyke oraz właśnie Panteon. Oczywiście poza tym egzotycznym Panteonem dalej mamy standardowe piki pokroju Blitzcranka, który wyśmienicie radzi sobie przeciwko drużynom, które mają dużo tarcz, czy Lulu, która wyśmienicie z kolei wspiera postacie hypercarry w naszej drużynie. Jako kontrpik powoli do mety wraca Morgana, która nie powinna być mimo wszystko pikowana w ciemno. Ma ona zbyt dużo kontr w formie enchanterów oraz magów. Jeśli jednak widzimy w drużynie przeciwnej Nautilusa, Leonę czy Alistara, śmiało wybieramy upadłego anioła. I tak oto podsumowaliśmy aktualną metę na dziesięć dziewiętnaście. Mam nadzieję, że materiał był dla Was przydatny. Jeśli tak, łapka w górę będzie mile widziana. Jeśli chcecie pomóc w rozwoju kanału, zalinkujcie film swoim znajomym grającym w ligę. Każdemu z Was z góry za to dziękuję. Tych z Was, którzy chcą być na bieżąco z metą w LoLu, zapraszam do zasubskrybowania kanału. Z mojej strony to wszystko. Dzięki za obejrzenie całości i do zobaczenia w kolejnym materiale już wkrótce. Cześć!